Zadanie. Badamy wpływ antybiotyku na czas krzepnięcia krwi u szczurów. W tym celu dzielimy 32 osobniki na dwie grupy. Pierwsza grupa jest grupą kontrolną, placebo. Druga grupa poddana była 8-dniowej kuracji antybiotykiem. I otrzymujemy następujące wyniki, których dane są podane w tabeli. Liczebność pierwszej grupy 16, liczebność drugiej grupy 16. Średnia z próby w sekundach dla pierwszej grupy to jest 150. Średnia z próby w sekundach, tu chodzi o średnią krzepnięcia krwi, 140. Odchylenie standardowe z próby w sekundach 40. Odchylenie standardowe z próby w sekundach 30. Założenia, o których będziemy później rozmawiać, to są takie, że populacje obydwie są o rozkładach normalnych, wariancje są nieznane i próby są małe, mniejsze od 30. I pytanie, jakie stawiamy, czy badanie potwierdza na poziomie istotności alfa równa się 0,05, że kuracja antybiotykowa ma wpływ na czas krzepnięcia krwi u szczurów. Rozwiązanie. Hipoteza zerowa mówi o równości średnich. Hipoteza zerowa mi1 równa się mi2. Hipoteza alternatywna, że średnie nie są równe. H1, mi1 jest różny od mi2, czyli to jest tak zwana sytuacja dwustronna, dwuogonowa. Jest jeszcze sytuacja jednostronna, jednoogonowa. W tym przypadku mamy sytuację dwustronną. I teraz takie dodatkowe uwagi. Jeśli na podstawie dodatkowych informacji lub po zastosowaniu odpowiedniego testu okaże się, że wariancje w badanych populacjach są różne, ponadto próby są małe, to do zbadania prawdziwości hipotezy zerowej o równości średnich należy zastosować statystykę t-studenta. Tutaj mamy t równa się różnica średnich pierwiastek S1 kwadrat przez N1 dodać S2 kwadrat przez N2. Teraz zauważmy, że wariancje otrzymane na podstawie próby są równe odpowiednio S1 kwadrat jest 1600, 40 do kwadratu oraz S2 kwadrat jest 900, 30 do kwadratu. Przyjmujemy więc, że wariancje w badanych próbach są różne. Dodatkowo zauważmy, że gdybyśmy posiadali jakieś dokładniejsze dane, jak się sytuacja miała z każdym szczurem osobno, a nie tylko jakbyśmy posiadali średnie i odchylenie standardowe z próby, to przypuszczenie można byłoby zweryfikować odpowiednim testem. Teraz tak, wartość statystyki T jest równa. My zakładamy, że te wariancje w tych badanych populacjach są różne. Wartość statystyki T studenta jest równa. Tutaj mamy ten wzór, o którym już mówiliśmy wcześniej. Wstawiamy dane 150 minus 140, 40 kwadrat przez 16, 30 kwadrat przez 16. Przypominamy sobie trójkąt pitagorejski znany już w starożytnej Babilonii, że 4 kwadrat plus 3 kwadrat to jest 5 kwadrat. Dlatego 40 kwadrat plus 30 kwadrat to jest 50 kwadrat. Czyli tutaj mamy pierwiastek z 50 kwadrat przez 16, po wyciągnięciu pierwiastka z 50 czwartych, po przeliczeniu 80. Taka jest wartość naszej statystyki. Obliczamy teraz liczbę stopni swobody. Oznaczamy je dwojako, możemy oznaczać DF lub NI. Tutaj wzór S1 kwadrat przez N1 plus S2 kwadrat przez N2 do kwadratu dzielone przez 1 przez n minus 1, czyli liczebność próby minus 1 odwrócona, razy S1 kwadrat przez N1 do kwadratu, dodać 1 przez N2 minus 1 razy S2 kwadrat przez N2 do kwadratu. Wstawiamy nasze dane, wyliczamy, ile to wynosi. Wychodzi nam 27,81899 po przecinku. 8, 1, tak, tutaj powiększę. 8, 1, 8, 9, 9 po przecinku. I tą liczbę zaokrąglamy w dół do liczby całkowitej. Niektórzy zamiast zaokrąglać w dół biorą zaokrąglenie do najbliższej liczby całkowitej, ale w większości książkach jest zaokrąglanie w dół do liczby całkowitej, czyli w tym przypadku do 27. Mamy teraz dwa podejścia. Podejście klasyczne i podejście z p-wartością. Teraz tak, w podejściu klasycznym porównujemy wartość bezwzględną naszej statystyki, czyli to 80, wartość bezwzględna to jest dalej 80, z wartością tablicową, którą liczymy korzystając z tego, że znamy poziom istotności 5 setnych i wiemy, jaka jest liczba stopni swobody 27. W tablicach patrzymy, że w tym przypadku mamy naszą wartość krytyczną 2,052. Ona jest większa niż nasza wartość, którą otrzymaliśmy z statystyki testowej. I teraz, skoro ta wartość krytyczna 2,052 jest większa niż wartość statystyki testowej, Tak czy inaczej wartość statystyki testowej nie przekracza wartości krytycznej, tak? Czyli to 2,052 to jest ta wartość krytyczna, 0,8 wartość statystyki testowej. Zatem podejmujemy decyzję o nieodrzuceniu hipotezy zerowej. Jeszcze jest drugie podejście, podejście p-wartości, mianowicie ono troszkę jest odwrotne do tego, co było przed chwilą. To znaczy mamy wartość naszej statystyki 0,8 i taką wartość byśmy otrzymali w tablicach przy 27 stopniach swobody, gdyby nasza p-wartość, czyli poziom istotności, wynosił 0,4305. Czyli jakby czytamy tablicę odwrotnie. I teraz, ponieważ ten poziom jest większy od naszego poziomu istotności, to nie ma podstaw do odrzucenia hipotezy zerowej. Czyli dla 0,8 mamy 0,4305, dla 2,052 mamy 0,05. Czyli na podstawie tutaj tego przeprowadzonego testu na poziomie istotności 0,05 nie ma podstaw, że kuracja istotnie wpływa na czas krzepnięcia krwi u szczurów.